Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a przed wami Ronin, turowa platformówka akcji, w której wcielimy się w zamaskowaną, choć można by powiedzieć tu wręcz, że w zakaskowaną bohaterkę, która napędzana siłą zemsty stara się wyeliminować pięciu wiodących postaci pewnej korporacji. Moi drodzy, gra jest mniej więcej, można by powiedzieć, że takim, mm, taką mieszanką Gunpointa i Mark of the Ninja, ale praktycznie tylko delikatnie patrząc na mechaniki można odnieść takie wrażenie. Zobaczycie za chwilę dlaczego. Twórcą Ronina jest jeden polski autor, a mianowicie Tomasz Wacławek, więc Ronin jest naszą polską rodzimą produkcją. To tak, by the way. Chwilowo planuję wam pokazać tylko Ronina, więc zrobić to w formie takiej mini graszki, ale jeżeli gra wam się spodoba, będziecie chcieli zobaczyć więcej rozgrywki, to być może zrobię z tego dłuższą serię w formie właśnie takiej grantki w ciemno. A dlaczego grantka w ciemno? Ponieważ jeszcze w Ronina w ogóle nie zacząłem grać. To jest moje pierwsze odpalenie. Dosłownie sprawdziłem przez pięć minut, jak tam wygląda sterowanie i bajery, więc chciałbym właśnie razem z wami poznać grę dokładnie od samego początku i zobaczymy, o co w niej tak naprawdę chodzi. Zatem wstęp mamy za sobą, możemy zacząć grać, wciskamy sobie, jedziemy sobie z nową grą i zobaczymy, o co tutaj tak naprawdę bangla. Jest ich pięcioro. Starzec będzie pierwszy. On wie, że zasłużył na śmierć. By go znaleźć, muszę włamać się do ich sieci. W sumie powinienem to czytać tak bardziej damskim głosem, ponieważ mamy bohaterkę. Naszym, naszą główną protagonistką jest bohaterka. Jest kobieta. Kobieta w kasku, jak zaraz zobaczycie. Tu mamy jakieś postaci. Właśnie musimy pięć, pięć postaci z tych, z tych tutaj e, dziwnej korporacji wyeliminować. Nie wiemy, czym jest ta korporacja, w ogóle o co chodzi. Więc tak, to jest nasza bohaterka. Poruszanie się do W S A D, czyli typowy wsad, i myszka to skakanie. Czyli mniej więcej, jeśli znacie Gunpointa, to wiecie, mniej więcej kojarzycie ten ruch. Bardzo, bardzo podobny. W bardzo podobnym stylu. Możemy pewnie wskakiwać na ściany, okej. Okay. Jakbyście chcieli zobaczyć, o co chodzi z Gunpointem, to zapraszam was do... Tutaj w prawej, po prawej stronie będziecie mieli taki mały, małą ikonkę, żeby zobaczyć sobie serię. Ogrywałem kiedyś Gunpointa. Więc yy, zapraszam was serdecznie, a tymczasem będziemy grali dalej oczywiście, bo teraz skupiamy się na Roninie. Na Ronince w sumie można by powiedzieć. Wskoczyłem sobie właśnie przez okno, czyli taki typowy badass. Badaska w sumie. Przytrzymaj prawy przycisk myszy, by poruszać kamerą. Uuu, okej, dobra, to jest spoko. A jak zacznę ruszać się, to kamera się wycentruje sama. Okej. Graficznie też bardzo przypomina, kurczę, mi Gunpointa. Nie mogę scrollować mych, mychą, żeby, żeby cokolwiek zrobić. W sensie, żeby mm, oddalić kamerę albo przybliżyć. Tutaj mamy drzwi, okej, drzwi się otwierają same. Główne zadanie, włam się do terminali. Okej, czyli widzę, że to jakiś typek jest.
Spoko. Dobra, czyli co, hakujemy. Okej, coś się udało, nie wiem, nie wiem, nie ma żadnych informacji, ale chyba rzeczywiście tak trzeba zrobić. Nie wiem, czy jestem w stanie tutaj wejść. No, tutaj trochę chyba nie. No dobra, to pytanie, jak teraz tam... O! Samo się otworzyło. Okej. <laughs> Okay. Wydawało mi, wydawało mi się, że się nie otworzy. To jest światło, więc pewnie nie będzie fajnie. Okej, co my tu mamy? Skocz na przeciwnika, by go przewrócić. Okej, czyli trzeba na niego po prostu się spartolić. Okej, i co? O! <laughs> Dziab! First, second blood! Okej, dostałem achievement second blood. Ciekawe, dlaczego nie first. To znaczy pierwszy, to taka pewnie gra słowna pewnie. Dobra, czy jestem w stanie tutaj wskoczyć? Okej, dało radę. Trochę wydaje mi się, że postać łazi tak delikatnie rzecz mówiąc e, sztywno, ale zobaczymy. Walka jest turowa, skacz, by unikać pocisków. Okej, czy teraz gra nam się zatrzymała i teraz trzeba by w- zrobić pewnie jakiś skok. Aha, czyli to czerwone oznacza, że pewnie będziemy uszkodzeni. Tak strzelam przynajmniej. Okej, spoko. Podpowiedź, naciśnij spację, by pominąć turę, ale to chyba mnie wtedy uszkodzi, nie? Spróbujmy zaskoczyć. Okej, czyli każdy jego strzał to jest jakiś ruch. Czy ja mogę go teraz powalić? Haha! Wow! Nieźle, dobra. Czyli co, mogę go teraz dobić? Dziab! Bardzo spoko. Jest kluczyk, jest otwarte. A pytanie brzmi, ten koleś tutaj sobie chodzi z jakimiś, za jakimiś drzwiami. Wygląda na jakiegoś e, mocnego ziomala z jakimś dziwnym jakimś mieczem samurajskim. Cholera wie, o co chodzi. W każdym razie nie mogę tam wejść. Poboczne zadanie, nie pozwól na, na uruchomienie alarmu. No miejmy nadzieję, że mi się uda pozwolić na nieuruchomienie. Uh, Okej. Winda. Uuu! Okej. <laughs> Okej, przejechałem sobie windą na górę, spoko, czy teraz mogę stąd wysiąść? Dobra, okej, spoko, fajna mechanika, bardzo mi się podoba. Bardzo prosta, dobra, spróbujmy zdjąć tego gościa. Jep! Uuu! <laughs> Zrzuciłem go ze ściany, o nie mogę. Dobra, to teraz spróbujemy i tak skoczyć, tylko teraz jak to wycentrować, żeby skoczyć mu prosto na łeb. Może się uda, mam nadzieję, że mam, mam dobry, jakby dobrego cela. Uwaga! Jasne! No mam cela jak babka kiepska z wesela w takim wypadku. Wzbudziłem alarm, więc chyba mi się nie udało być... Czy ja to w ogóle mam coś jak cofnięcie? Załaduj checkpoint. O! Jest załaduj checkpoint. Spróbuję jeszcze raz. A czemu? A ja chcę tutaj perfekcyjnie, perfekcyjnie przejść tę misję, bo wyczytałem, żeby było ciekawiej, to wyczytałem, że, yy, moi drodzy, tutaj są skill pointy. Więc y, jest bardzo duża szansa, że jeżeli nie wykonamy tych wszystkich y, poleceń, to nie zdobędziemy skill pointa i się nie rozwiniemy, więc chciałbym jednak iść perfekcyjnie. Więc okej. Dziab. Spróbujmy pójść inaczej. Jak widzicie, trochę in, zupełnie inną, inną, inną stroną idę. Zobaczymy, czy to jest możliwe. Tu mnie nie powinno, nie powinni widzieć, ponieważ jest ciemno. Spróbujemy tak, o! Taki stealth trochę. Dobra, czy udało mi się zdjąć gościa? Teraz zobaczymy kolejną próbę. Czy uda mi się spartolić na niego tym razem celnie? No nie! <laughs> O Boże, znowu to samo, ale lama.
Dobra, ee, to ja jeszcze raz chcę. Ronin. Okej, moi drodzy, próba numer trzy. No kurna, za trzecim razem to już muszę trafić w niego w końcu. O, wreszcie, dobra, do trzech razy sztuka, jak nic. Dobra, hakujemy. Okej, po krzyku. No, chyba mi się udało, że tak powiem, wszystko tutaj wykończyć tak jak chcieli. Dobra, spierdzielamy zatem. Jo, przez, przez, kurde, przez okno. Prawdziwy badass. Dobra, tu chyba trzeba wskoczyć na górę, z tego co widzę. Okej, tu jest jakiś wielki terminal. Poboczne zadanie, zabij wszystkich przeciwników. Okej. No, jak, jak zejdę na nich tutaj, to wydaje mi się, że będę musiał się z nimi spotyczkować od razu, więc spróbuję wejść tędy. Dzień dobry. O, to nie było inteligentne. <laughs> Okej, zobaczymy, co z tego się uda zrobić. Hu! Zobaczmy, czy mogę go dziabnąć. Ło! Udało mi się go zdjąć w powietrzu, nieźle. Dobra, to spadniemy mu na głowę. Okej, teraz nie możemy pewnie mu nic zrobić, ponieważ mnie dziabnie, więc skoczę na niego. Okej. Uuu! Ło! Okej, to chyba ten limit break nie ma możliwości wyłączenia podpowiedzi. <laughs> Okej, to jest dobra podpowiedź. Wydaje mi się, że jak limit break tutaj osiągniemy, czyli te pięć jakichś takich akcji, to mamy dodatkową, dodatkową, dodatkową jakąś akcję taką, że yy, przeciwnik się nie rusza i mamy po prostu dodatkową czynność do zrobienia. Tak mi się wydaje, że tak to działa. Okej, poboczne zadanie, zabij wszystkich przeciwników zaliczone. Świetnie. Okej, to hakujemy teraz to. I co? Dostań się do motocykla. Okej. No to zapierdzielamy. Chyba trzeba górą rzeczywiście przejść. Czyli taki bardzo tutorialowy odcineczek, znaczy taka tutorialowa misja bardzo. Okej, to teraz hop siup. Sru! O, jest motorek, świetnie. Uhu! Oh yeah! No i żeśmy pojechali. Sru na motorku. Dobra, punkt, umie- punkt umiejętność uzyskany. Hmm. Polak tworzył tę grę i źle napisał punkt umiejętność. Hmm. Źle odmienił słowo. No dobra, no wybaczam mu. <laughs> Dopiero pierwsza literówka, nie jest źla. Nie jest źla? Oho, już mi się udziela. Dobra, zaliczone wszystkie trzy rzeczy, więc mamy punkt umiejętności uzyskany. I teraz co? Wcisnąłem sobie spację. Okej, graj dalej. Umiejętności, rozdziały menu główne. Niewydane punkty umiejętności. Dobra, co my tutaj mamy? Limit break. Wykonaj dwie akcje w jednej turze. Aha. No to rzeczywiście to się zgadzało. I teraz możemy pewnie wybrać jedno z tych trzech skilli. Rzut mieczem. Będąc w powietrzu, rzuć mieczem w przeciwnika. Ciche zabójstwo. Powieś z sufitu niczego nie spodziewającego się przeciwnika. To brzmi bardzo Mark of the Ninja owo. I hologram. Odwróć uwagę przeciwników hologramem. Które byłoby najfajniejsze? Wydaje mi się, że rzucanie mieczem, to taka e, maczeta. Wydaje mi się, że zainwestuję w rzucanie tym mieczem. Czy ja mogę oddać punkty i rozdysponować je inaczej? Chyba nie, w, gun, w Gunpoincie chyba tak było, że można było. W każdym razie dobra, mam rzut mieczem, teraz potrafię normalnie być nożownikiem, a raczej mieczownikiem. Gramy dalej, zobaczmy, jeszcze jedną misję. Bo to była taka misja wstępna, czytałem, że misja wstępna jest prosta, dopiero później zaczynają się niezłe jazdy, więc zobaczymy. Będąc w powietrzu, wyceluj w ścianę, by użyć liny.
Będąc w powietrzu, wyceluj w ścianę, żeby użyć miny. Okej. Liny, okej. Sru. Wow. Ej, fajne. <laughs> Haha. Podoba mi się. Sru. Zatrzymuje się czas. I liną strzelamy tu. Okej, co ja teraz mogę? Mogę się przyciągać tą liną. Okej, W S A D mogłem się przyciągać. Dobra, to mi się podoba. Ej, sterowanie tą postacią, powiem wam szczerze, jest bardzo spoko. Naprawdę mi się podoba. Jest, jest takie proste. Trochę na początku wydawało mi się, że jest yy, sztywne, ale z drugiej strony wydaje mi się, że mi się całkiem podoba. Więc nie jest źle. Pytanie, czy ja mogę się teraz wbić tutaj? Rozhuśtaj się na linię, by wybić okno. Okej, a czy ja mam inne dojście tutaj? Nie, tam, tam już nie mam dojścia na górę. Okej, zobaczymy. Jak to może wyglądać? Coś takiego. Sru, pewnie, jep. O, czyli co, miałem zbyt długą linę? No dobra, to spróbujemy. Co jest? O! Co się stało? To było dziwne. <laughs> On dziwne rzecz, dziwną rzecz zrobiła, moja laska kochana, Roninka. Dobra, spróbujmy zrobić tak, że skoczymy delikatnie tutaj. Sru! Okej. Oh yeah! Okej, teraz mogę... Czy ja mogę się huśtać? Nie mogę się huśtać, nie mogę się rozhuśtać na tej linie, żeby było ciekawie. O, ale mogę przejść sobie sufitem. O, bardzo spoko, lubię to. Ciekawe, co ona musi mieć na rękach, żeby tak sobie radzić dobrze z sufitami. Dobra, dzień dobry, yy, zaskoczę cię z góry. Dzień dobry. Z góry wiedziałem, że to się uda. <laughs> Taki suchar. Dobra, e, udało się tutaj, że tak powiem, wydostać. Teraz pytanie, co dalej? Dowiedz się, muszę dostać się tutaj, żeby tutaj się dostać. Okej, no to trzeba będzie wskoczyć tutaj. Zobaczymy, czy mi się uda taki manewr, że zrobię coś takiego. O! I tu się przyczepię. Okej, udało się przyczepić, tylko nie udało się tego gościa zdjąć. Więc spróbujmy jeszcze raz ten manewr, tylko właśnie bardziej w taki sposób może dobitny. Okej, i może teraz pyk! Ło! Ładnie! O, o! Niedobrze. Spierdzielando! Aha! Chyba, chyba mu się nie podobało. Ciekawe, jak się rzuca tym mieczem. Okej, udało mi się go ciabnąć. Ciach! Dobra, limit break jest. Tu jest coś napis, tu jest coś narysowane. Być może to jest ten rzut mieczem. Hmm. No ciekawe. Być może. Czy to jest cywil? Poboczne zadanie: oszczędź cywili. Dobra, oszczędzę w takim wypadku. Spoko. Mogę. Mogę się o to postarać. O, o. No tak, cywil mnie zauważył, ale chyba nic mi nie zrobi, nie? Znaczy, nie będzie się jakoś bardzo pluł. Dobra, no to spierdzielamy. <laughs> Zostawiamy gościa w spokoju. W takim wypadku. Okej. Sru! O! Szt. Dobra, udało się. Tutaj mamy kolejne... Co? Alarm za? Aha, to pewnie ten, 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 ten goleś, kurde, alarm włączył, tak, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co się stanie, jak alarm się włączy. O kurde. Poboczne zadanie, po, nie, o, niezaliczone, nie pozwól na uruchomienie alarmu. Jak ten koleś... Może ja mogłem tego kolesia, kurczę, poczekajcie, może ja mogłem tego kolesia po prostu, yy, że tak powiem, stłamsić. W sensie, yy, znokdownować go.
Okej. I co teraz? Chyba nie mogę nic z nim zrobić. Czy on włączy alarm? Hmm. Tak. Okej, a jak dostanie w łeb? <laughs> Ja nie mogę nic, nic zrobić z nim, nie mogę go w żaden sposób położyć, ani nic. Zobaczymy jeszcze inną, inną, inną metodę. Spróbujmy go dziabnąć. Okej, i teraz uciekamy. Czy to, czy to pozwoli, że on się... Kurde! Dobra, załadujemy checkpoint. Czyli w takim wypadku nie mogę nic zrobić, żeby go tak po prostu uderzyć w głowę. Okej. Spoko. <laughs> To chyba znalazłem sposób, po prostu bardzo szybko stąd uciekłem. Okej, dobra, czyli udało się. Czasami widać, że tutaj warto załadować sobie czasami checkpoint, żeby być, że tak powiem, bardzo mm, skutecznymi. Jeżeli się okaże, że trochę, trochę będzie pobudzenie lamy. Bo u mnie tak akurat pobudzenie lamy to nie jest wcale nic trudnego, okej. Spróbujmy się znowu to wbić. Ło! Co? No ty w mordę ty. Nie ma żadnego alarmu. Do widzenia. Okej, to mi się udało trochę tak panicznie, ale skutecznie. Dobra, czas na windzie. Pytanie brzmi, czy ja mogę tą windą zjechać tutaj? Mogę. Teraz pytanie brzmi. Hmm, okej, podoba mi się, że tu zaczyna, trzeba, trzeba zacząć myśleć trochę taktycznie. Spróbujemy zjechać tutaj. I zobaczymy, czy jak zdejmę tego gościa od razu na początku. I czy ktoś mnie, ten może mnie zauważy, bo jestem w świetle. Okej. Eee... Jakim cudem ja nie wsiadłem do tego? Aha, bo pewnie nie wcisnąłem... O kurde, nie wcisnąłem wsiadania. Dobra, jeszcze muszę trochę ogarnąć to sterowanie. Widocznie na początku trzeba było wsiąść. O właśnie. A dopiero teraz można było zjechać. Okej, dobra, już rozkminiam, wszystko po kolei, wszystko się ogarnie. Tu jest chyba jakaś pauza jeszcze. Spacja nie oznacza pauzy, dobra, nic tu się nie stało, nikt mnie nie zauważył. Okej, spróbuję teraz zrobić taką opcję. Eee... O nie. Dobra, dziab. Jednego udało się zlikwidować. Okej. Podpowiedź. Projekcja skoku kłamie. Hmm. Projekcja skoku kłamie. Dobra, dostał w łeb. Teraz ten musi dostać w łeb. Dobiegnę do niego w ogóle. Jep. Okej. Dziab! Po krzyku. Oh yeah, limit break. Spoko. To teraz i tak się pozbędziemy tego gościa. Cześć! Dobranoc! Dziab! Nie ma gościa. Alarm. Okej. Okay. <gasps> Co ja zrobiłem? <laughs> Chciałem go dziabnąć, a się okazało, że skoczyłem. Dobra, damy radę. Dziab? Ło, czyżbym dwóch naraz dziabnął? Zaraz zobaczymy. Tak, ten chyba nie przeżył. Okej, nie ma alarmu, na szczęście. Dobra, znowu trochę panicznie, ale udało się. Muszę sprawdzić, jak zrobić ten rzut mieczem, kurde. Bo chwilowo jeszcze nie widzę, żeby mi się kiedykolwiek udało tym mieczem cokolwiek zrobić. Z daleka. O nie. No dobra, czy ja tam doskoczę?
E, naciśnij P P M, aby anulować skok. Okej, naciskam prawy przycisk myszy. No i co? Aha, okej, kiedy chcę skoczyć, to prawym to naciskam i anuluję, dobra. Okej, spróbujmy zrobić taki manewr. Ojej, oj, no zobaczymy, co się stanie. Okej, udało mi się uniknąć, ale teraz i tak będzie słabo, bo trochę, trochę na chama idę tutaj. <laughs> Okej. Ło! Ło, ale to było niezłe. Udało mi się jednym gościem przesunąć drugiego gościa, w sensie go znokdownować. Ej, nieźle. Dobra, zaczynamy na szczęście od jakiegoś checkpointu skutecznego i sensownego, dobra. Faktycznie to było głupie, że ja tutaj zacząłem iść przez światło, raczej po świetle. Znaczy, moim zdaniem, jeśli chodzi o level design, bardzo spoko. Bardzo przemyślane to było. Mi się to podoba. Dobra, co tutaj wejdę? Tutaj wejdziemy sobie na górę. Nie, nie mogę wejść tu na górę. Kurde, nie mogę jak tu wejść chyba, tak? Ja to mogę sobie oglądać, zapominam. Dobra, czyli muszę zejść i tego gościa i tak zdjąć. Chyba że... Chyba że... Zobaczymy, czy mi się uda tak zeskoczyć, żeby tego gościa zdjąć. Zobaczymy. Czy ja mogę się złapać tutaj? Mogę się złapać tutaj. Okej. Dobra, to było niezłe. <laughs> Tutaj jest mój, proszę bardzo, motor postawiony. Teraz spróbujmy dostać się do tego gościa. Okej, to teraz trzeba jednak pozbyć się tego. Dziab! To jest właśnie ten mieczyk niby. Ale na razie jeszcze nim nie rzuciłem. Cały czas się okazuje, że nie mogę z tym nic zrobić. Jeb! O, w ogóle mnie nie zauważysz, było śmieszniej. <laughs> Haha, dziab po głowie. Dobranoc! Zabij wszystkich przeciwników, zaliczone. Dobra, czyli co? Tutaj mogę otworzyć chyba drzwi, czy coś. Tak, drzwi są otwarte, to teraz mogę z powrotem wejść na górę. I zobaczymy i odkryjemy ten jeden ekranik tutaj. Proszę bardzo, dzień dobry, hello, misja wykonana. Dostań się do motocykla, zadanie główne. To chyba możemy widzieć, nie pozwól na uruchomienie, zabij wszystkich przeciwników, oszczędź cywili. Powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o interfejs, to ta gra jest bardzo prosta. To są po prostu napisy, żadnej ikonografii, wszystko bardzo proste, ale to wcale nie oznacza, że jest źle. Akurat to wszystko tutaj ładnie pasuje, ładnie się komponuje, więc ja nie mam żadnych jakby zarzutów, jeśli chodzi o wykonanie. Gra się płynnie, jest całkiem spoko, jest wyzwanie, chociaż dopiero zaczynamy grę, więc wiecie, to jeszcze nie za bardzo można powiedzieć o tym, czy, czy rzeczywiście jest wyzwanie, czy nie. Udało mi się uzyskać kolejny punkt umiejętności, od razu go sobie wydamy na coś. Umiejętności. Mamy kolejne dwie rzeczy tutaj. Co jest? Aha, zaraz, tutaj mi nic nie mówi. A, czyli tutaj punkt umiejętności, który prowadzi mnie do ataku przez broni, a, do ataku bez broni, zabij przewróconego przeciwnika. Przywołanie miecza, przywołaj rzucony miecz. Mhm. Okej, tutaj mamy hologram, odwróć i ciche zabójstwo. Powieś z sufitu niczego nie spodziewałem. To mi się, to mi się podoba, ja sobie to wezmę.
Chyba wydaje mi się, że na początku wezmę te wszystkie umiejętności i tak, tak czy siak, a potem zdecyduję, które bym chciał wziąć następne. Nieograniczony hologram, bez potrzeby podnoszenia holoprojektora. Teleportuj się do wcześniej utworzonego hologramu. Uuu, to jest niezłe. Deszcz shurikenów. Będąc w powietrzu przewróć wszystkich najbliższych przeciwników. To też jest niezłe. Teleportuj się do przeciwnika, przewracając go. Atak z cienia. Jest nieźle. Ogólnie, moi drodzy, wyczytałem, że jest piętnaście poziomów w tej grze. Czyli mamy chyba, jeżeli, jeżeli tutorial jest wliczany w to, to mamy już dwa poziomy zaliczone. Także moi drodzy, moi drodzy, tak wygląda, tak prezentuje się Ronin. Gra polskiego twórcy, gra jak widzicie turowa, a jednocześnie akcji i jednocześnie platformowa, więc takie fajne połączenie. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze. Czy chcielibyście zobaczyć z niej serię, czy wystarczy wam to, co widzieliście w tym odcinku takim poglądowym, minigraszkowym? Wydaje mi się, że nagram z Ronina serię, jeśli przynajmniej dwieście lajków zdobędzie ten film. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry pomysł na sprawdzenie, czy rzeczywiście wam się gra podoba, niż czytanie setek komentarzy, które i tak zazwyczaj będą tak, nagraj serię, tak, nagraj serię. Więc wydaje mi się, że ustalmy taką zaporową wartość dwustu lajków, czyli dwustu pozytywnych ocen tego filmu. Jeżeli się wam spodoba, to będę nagrywał z tego serię, także dajcie znaka w komentarzach. Ja wam pięknie dziękuję, wielka piona ode mnie, trzymajcie się, pamiętajcie sprawdzać również harmonogram na stronie i na fejsie, żeby być na bieżąco z nowościami wrzucanymi przeze mnie na Staszka iGraszka. Dzięki bardzo, trzymajcie się, wielka piona i do zobaczenia być może w przyszłym odcinku z Ronina, a jeśli nie, to przy innych grach na kanale. Cześć!